Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o Indominusie Rexie zwanym przez społeczność Bad Boy. We wczesnej fazie koncepcyjnej jego nazwy zmieniały się również bardzo dynamicznie. Określano go nazwą Diabolus Rex czy też Malosaurus. Wielu fanów uważa, że przy tworzeniu koncepcji tej hybrydy sugerowano się bardzo wyglądem Vastatosaura z filmu King Kong z 2005 roku. Twórcą tej hybrydy był dr Wu i przy tworzeniu genomu tego dinozaura zapożyczył się DNA Tyranozaura, Velociraptora, Carnotaura, Gigantozaura, Majungasaura, Therizinozaura, żmii, rzekotki, mątwy i Deinozucha. Gdy osiągnął pełną dojrzałość, został zaprezentowany na swoim wybiegu 11. Był długi na ponad 15 metrów, wysoki na 6 metrów i ważył 9 ton. W kształtowaniu sylwetki górował u niego genotyp gigantozaura. Na swoim grzbiecie Indominus posiadał ogromne kolce, ciągnące się od głowy do ogona. Posiadał również chwytne trójpalczaste łapy z wyjątkowym przeciwstawnym kciukiem. Posłuchajcie jego ryku i standardowo dajcie mi znać, co o nim myślicie. Był to bardzo sprawny drapieżnik, przy czym wyróżniał go poziom inteligencji, jak i wyjątkowe umiejętności związane z przejęciem cech zwierząt użytych do stworzenia sekwencji jego DNA. W ten sposób, posiadając pulę genową mątwy i rzekotki, był w stanie manipulować temperaturą swojego ciała, jak i dynamicznie zmieniać kolor skóry. Dzięki temu doskonale maskował się w otaczającym go terenie, jak i potrafił oszukać kamery na podczerwień. Wykorzystał to zresztą do ucieczki ze swojego wybiegu. Pierwszy stworzony osobnik był samicą, a w planach było stworzenie pełnego stada tych stworzeń, jednak z racji komplikacji, jakie wynikły, szybko zrezygnowano z tego pomysłu. Gdy przetłumaczymy nazwę Indominus Rex, uzyskamy nazwę Nieposkromionego Króla. Takie też było to stworzenie, dzikie, niezależne i bardzo mądre. Samica Indominusa nie kierowała się tylko i wyłącznie instynktem, doskonale planowała swoje następne posunięcia, czy to podczas zasadzki na grupę poszukiwawczą, czy to podczas walki z innymi dinozaurami. Owszem, była to bardzo mściwa i agresywna hybryda. Żaden znany nam teropod nie zabijał innych stworzeń dla przyjemności, tak jak zrobił to Indominus w Alei Galimimów. Został w końcu zabity przez połączone siły dzikiej natury. Podczas walki z tyranozaurem na jego drodze stanął również ostatni żyjący raptor Blue. Połączone siły tyranozaura i Velociraptora zepchnęły Indominusa na brzeg wybiegu mozozaura, który pochwycił hybrydę i zniknął wraz z nią pod wodą. W późniejszym czasie DNA wydobyte ze zbiornika wodnego posłużyło do stworzenia Indoraptora, o którym możecie posłuchać na kanale. W ramach ciekawostki Indominus pojawił się również w pierwszym sezonie obozu kredowego, gdzie również polował na ludzi i inne dinozaury i zabił m.in. Brachiozaura. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!